Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej anioł rzekł: Bądź pozdrowiona pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. To jest słowo, które znamy bardzo dobrze. Wydaje nam się, że to słowo znamy na pamięć. Część ze zwiastowania anioła Gabriela mówimy w modlitwie Zdrowaś Maryjo. Ale czy kiedyś się zastanawialiśmy tak naprawdę, co czuła Maryja? Młoda dziewczynka, młoda Żydówka, nastolatka. I przychodzi do niej anioł i mówi: ty będziesz matką Boga, matką Mesjasza, czyli w tobie wypełni się obietnica. Czy ja bym była gotowa na to, żeby przyjąć tę obietnicę i przyjąć to zadanie, które stawia przede mną Pan Bóg? Bo dzisiaj byśmy powiedzieli, no dobrze, no dziewczyna zajdzie w ciążę, załóżmy ma 16 lat czy 14 lat, zajdzie w ciążę, popatrzą na nią dziwnie i tyle. Ale wówczas troszkę inaczej to wyglądało, ponieważ czytamy, że była poślubiona mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, czyli miała już, byśmy powiedzieli, męża. No to ktoś by powiedział dzisiaj, no to dobrze, to można by było powiedzieć, że to jest dziecko męża. Ale Maryja jednak dalej mówi, jakże się to stanie, skoro nie znam męża? I tu mamy taki haczyk naszego języka, że słowo znam dzisiaj oznacza, że ja mogę znać koleżankę, kolegę, a w tamtejszym czasie oznaczało to, że znam Czyli nie doszło jeszcze do aktu małżeńskiego. Jeszcze to małżeństwo nie zostało skonsumowane. To był taki czas narzeczeństwa. Więc wiadomo było, że Maryja nie zaszła w ciążę z Józefem, ze swoim mężem, bo z nim po prostu jeszcze nie sypiała. Więc narażała się na ogromną karę. Przyjmując Słowo Boże, przyjmując to, co powiedział jej Archanioł Gabriel, że tak, zgadzam się, niech mi się to stanie według słowa Twego, to narażała się na śmierć, na pomówienia, na to, że pomyślą sobie o niej najgorsze rzeczy. Czy ja bym była gotowa dzisiaj zaryzykować? Nie wiem. Nie znalazłam się w takiej sytuacji. Nigdy pewnie się nie znajdę. Ale czy jestem gotowa ryzykować, jeżeli Pan Bóg czegoś ode mnie chce, a ja wiem, że zostanie to odczytane inaczej, że zostanę przez to zlinczowana, chociażby słownie, że poleci na mnie hejt w internecie. Czy jestem w stanie powiedzieć Panu Bogu tak, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Czy jestem w stanie przyznać się przed Bogiem, przed ludźmi do Boga? Czy boję się reakcji innych osób? I tutaj też bardzo mnie zastanawia jeszcze druga rzecz, czyli czy ja bym uwierzyła temu aniołowi? Czy jeżeli przychodzi do mnie anioł w postaci ludzkiej i mówi, tego Pan Bóg od ciebie chce, jeżeli to jest rzecz, która całkowicie przewyższa moje możliwości, czy ja mu uwierzę? Czy ja powiem, nie, to jest absolutnie niemożliwe, niewykonalne. Ja nie wiem. Jeszcze parę lat temu, zaraz po nawróceniu, byłabym skłonna wam <laughs> powiedzieć, że na wszystko, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Dzisiaj się modlę o to, żebym była w stanie za Maryją tak przyjmować wolę Pana Boga. Bo widzę, że nie zawsze mi to wychodzi. Wiecie, w zachwycie neofity wychodziło mi wszystko, teraz nie wszystko mi wychodzi. I jeżeli ktoś mnie linczuje, jeżeli ktoś, zwłaszcza osoby, które twierdzą, że są w kościele, kopią mnie w miejsca, które bolą i kopią mnie w ewangelizację, to mnie to bardzo boli. Nie potrafię za Maryją powiedzieć, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, ale do tego na szczęście mam cudownego spowiednika, cudownego kierownika duchowego, którzy pomagają mi podjąć taką bądź inną decyzję. Ale nie jestem w stanie w dzisiejszą uroczystość nie podzielić się z Państwem moją obserwacją, czyli tym, że mamy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Maryi i bardzo często spotykam się z reakcjami ludzi i mówią: ojej, ja to nie wiem, kiedy w tę ciążę zaszłam, to pewnie niepokalane poczęcie.
Mówię, oj, chyba nie rozumiesz niepokalanego poczęcia, ponieważ niepokalane poczęcie nie ma nic wspólnego z poczęciem Jezusa. Wszyscy mówią, że raczej wszyscy, dużo osób, które są tak 50-50 w Kościele, czyli twierdzą, że są wierzące, a nie praktykują, czyli są niewierzące, bo to list świętego Jakuba Apostoła mówi, że wierzysz i co z tego, że wierzysz, demony też wierzą i drżą, więc tak jak ja mówiłam, że jestem wierząca, a nie praktykująca, to byłam niewierzącą osobą. I takie osoby mówią, że niepokalane poczęcie chodzi o to, że Pan Jezus urodził się, jak to katechizm Kościoła katolickiego mówi, bez użycia nasienia męskiego. A to nie o to chodzi w niepokalanym poczęciu. Niepokalane poczęcie nam mówi o tym, że Maryja, która poczęła się w brzuszku Anny, to wiemy z apokryfów, że rodzice Maryi mieli na imię Anna i Joachim, i że Maryja, która się dzisiaj właśnie poczęła w brzuszku Anny, została niepokalanie poczęta, czyli jest jednym, jedynym człowiekiem, który został poczęty bez grzechu pierworodnego. Zdarzyło się to raz w historii i dlatego Maryja jest tak wielką i piękną kobietą. I do całkowitego oddania się Maryi dzisiaj właśnie zachęcam każdego z widzów i też czasem może warto, albo częściej niż czasem, osoby trudne w naszym otoczeniu, dzieci, które sprawiają trudności, rodziców, którzy sprawiają trudności, przyjaciół, współpracowników, oddać niepokalanemu sercu Maryi. Powiedzieć, to już nie jest moja córka, to już nie jest mój kolega, niech to będzie twoja córka, twój kolega, Maryjo. I ty zrób z nimi porządek. Do takiego oddania też samego siebie was zachęcam.